Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj obiecany już album komunijny, który stworzymy razem. <clears throat> Oczywiście dla chętnych osób, które będą chciały stworzyć go razem ze mną. Słuchajcie, albumik jest taki dosyć spory, bo ma 6 kart. Bindowany jest metodą Hidden Hinge. Rozmiary tego albumu to jest okładka ma 16 na 22 cm, wiązany jest na wstążeczkę taką satynową białą. Karty albumu mają 14,5 na 21 cm i maty, które znajdują się w każdej tutaj kieszeni górnej, mają około tak no mniej więcej 13 na 20, więc chciałam dopasować, żeby, wiecie, żeby jak wejdą zdjęcia, żeby one tam ciasno się nie wchodziły. Wejdzie tutaj, zależy jakie zdjęcia będzie się wklejać, jakiego formatu, przyjmując powiedzmy, że 9 na 13 wejdzie tutaj zdjęć 9 na 13 i tam 10 na 15 na tych matach takich, gdzie są na stronach, wejdzie około 50 zdjęć co najmniej, plus jeszcze te maty, które są tutaj w tych kieszeniach w albumie. Grzbiet albumu to 9 cm, także myślę, że taki albumik jest dosyć spory. Wykonany jest, obijany jest z okładką laminowaną, wykonany z papierów Craft O'Clocku Świętuj Chwilę. To jest najnowsza kolekcja, przepiękna na różne uroczystości. Ja bardzo długo zastanawiałam się, z jakich papierów zrobić album komunijny i dostałam właśnie informację, żeby wstrzymać się, że idzie nowa kolekcja i faktycznie jest piękna. Jest bardzo delikatna i myślę, że do każdej uroczystości może się nam dostosować. Kwiatki z foamiranu będziemy też robić wspólnie w tym tutorialu. Wszystkie te kwiatuszki dostaniecie wycięte, wszystkie materiały, tekturki wykorzystane są z fabryki Weny. Także moi drodzy, jedziemy. Wszystko, co tutaj w tym albumie jest, będziemy robić wspólnie. Na wszystko otrzymacie materiały. Jedyne, co musicie sobie, że tak powiem, przygotować, wiadomo, klej, nożyczki, czy ktoś ma bigownicę, czy coś, żeby przebigowywać, bo będziemy tam robić różne elementy. Coś do cięcia. Nie wiem, czy macie trymery, czy macie gilotyny, czy wolicie nożykiem, linijką, tak jak ja zresztą bardzo często robię. I ze swojej strony dziurkacze, Takie brzegowe, żeby wycinać sobie te karty ozdobne. Jeżeli nie chcecie, nie macie, można bez. Jeżeli macie wykrojniki i chcecie te brzegowe robić na wykrojnikach, jak najbardziej. No wiadomo, i taśmy jakieś dwustronne, to kto co woli. Niektórzy lubią klejem kleić, <laughs> więc... I moi drodzy, pierwsza strona jest tutaj taką kieszenią foliową. Tutaj wejdzie kartka komunijna z życzeniami. Jest foliowa ze względu na to, żeby widać tę piękną grafikę, która jest powielona też i z tej strony. I tu jest nasza pierwsza rameczka i to jest ramka na zdjęcie, tu by 10 na 15 wejdzie. Można sobie wsunąć od góry i mamy tutaj kompozycję już z kwiatkiem takim ręcznie robionym z foamiranu. Będziemy kompozycję układać wspólnie z tekturkami, z wyciętymi elementami. Piękne są te elementy, więc i tutaj zobaczcie, w każdej karcie mamy tematy, o których wspominałam, są białe. Tam papierów zostaje, więc każdy sobie zadecyduje, czy tę matę chce sobie jeszcze okleić, czy zostawić ją po prostu nieoklejoną. Albumik jeszcze nie wyrobiony, więc dobra, potem sobie włożę, bo jakoś mi się ręce trzęsą. Kolejna strona to jest strona tutaj klapkowa i tu jest wykorzystany dziurkacz, z którym ja pracowałam. Marty Stuart. Dziurkaczy jest na rynku naprawdę mnóstwo. Bardzo fajne dziurkacze są z DP Craftu, z takich tych mniejszych też są koronkowe, więc myślę, że te ceny nawet są przystępne, więc jeżeli ktoś będzie miał chęć, to zawsze taki dziurkacz brzegowy zresztą się przydaje w swoich zbiorach. Mamy tutaj taką, wiecie, hafteczkę, żeby sobie ładnie otworzyć i tu już są wszędzie miejsca na zdjęcia. I to, o czym mówiłam, jest kwestią tego, czy będą zdjęcia w sposobie poziomym, no to wtedy wejdą dwa, albo jedno większe w poziomie, no to i tutaj też było <laughs> ciężko to wyliczyć. I tutaj mamy kolejną matę. Wszystkie te maty są na tych takich, wiecie, moich narożnikach, które ja bardzo lubię i wtedy zdjęcie nam wchodzi do samego środka. Kolejna strona to jest książeczka, która zamyka nam klapeczkę właśnie taką w górę i klapeczkę w dół. Książeczka jest otwierana i jest taka, widzicie, harmonijkowa, więc troszkę też tych zdjęć tutaj pomieści. Kolejna strona to są kieszenie dwie. Kieszeń taka bardzo głęboka i kieszeń troszeczkę płaska. Wysuwamy nasze książeczki tutaj za te haftki i jest cała taka książka do wypełnienia zdjęć i ta mniejsza taka, <laughs> też tutaj zdjęcia się można umieścić.
I kolejne strony to są strony bliźniacze. One występują na środku albumu, bo tutaj mamy akurat 6 kart, więc fajnie wyszło tutaj sam środek. Otwieramy oczywiście w prawo i w lewo. I mamy rozetki, moje ukochane rozetki, będziemy je tworzyć wspólnie i te kompozycje tutaj na rozetkach. Tak samo mamy kwiatuszek z foamiranu, wycięte elementy. Elementy są fantastyczne do wycinania, więc kolejna ze stron to są takie klapki otwierane właśnie w prawo i w lewo, takie małe na jedno zdjęcie, tu, jedno tu, jedno tu, a tutaj właśnie dwa, więc albo jedno w górę. I zamykamy na te piękne, pokażę, cudne rozety, które również dostaniecie do wycinania. Na pewno jeszcze mnóstwo ich zostanie Wam, bo nie wykorzystamy ich tu zbyt wiele. Prześliczne są, bardzo ładnie się komponują, więc... I mamy kolejną kartę tutaj na zdjęcie duże, takie 10 na 15, z kompozycją, z gołąbeczkiem, z napisem. Napisy możecie sobie dostosować sami oczywiście. Jakie będziecie chcieć. Wybór napisów jest naprawdę tutaj spory. Czekajcie, bo ja chyba wzięłam z Chrztu Świętego, ale to jest taka plansza też komunijna i jest mnóstwo tych napisów, więc myślę, że każdy sobie dostosuje, co będzie tam najbardziej mu odpowiadało. Mamy tutaj wodospad poziomy, otwierany na taką klapeczkę, na magnes. I tu mamy 2, 4, 6, 8, 9, 10 zdjęć. Jeżeli ktoś tu naklei, to 11, więc sporo. I kolejna kieszeń to jest belly band. Kolejna strona to jest belly band. Belly band z pięknych, wyciętych grafik. Także i tutaj mamy włożoną książeczkę. Oczywiście te książeczki tutaj, o ile wiem, zostało mi z czegoś, ale wy będziecie mieć na tyle zapewnione białego papieru, że naprawdę będziecie mogli zrobić, co uznacie za stosowne. I to są piękne dwie karty z kolekcji, które będziecie mogli sobie dowolnie tutaj wykorzystać, czy to jako maty na zdjęcia, czy do zapisania coś, więc... I już ostatnie strony. Ta jest zostawiona pusta, ze względu na to, że tu jest ta kieszonka, nie chciałam już tu zawadzać, jest tekturka i uznałam, że tu pięknie wejdzie całe ładne zdjęcie, czy to jakieś grupowe z całej imprezy, kto tam jak sobie uzna. I mamy taką kieszeń z okienkiem. I tutaj powycinałam, bo takie dodatkowe maty też dostaniecie w arkuszu z tymi. Craft O'Clock jest właśnie znany z tych fajnych, bo ja bardzo je lubię, że można sobie to potem albo powsuwać gdzieś w trakcie albumu, albo ponaklejać mniejsze zdjęcia i powypisywać je. To mówię, to już jest kwestia tego, kto co uzna za stosowne, co będzie chciał sobie, moi drodzy, z tym zrobić. Tak wygląda albumik. Bardzo fajnie mi się z nim pracowało. Mam nadzieję, że że Wam również się spodoba, że uznacie, że jest godny zainteresowania i stworzymy go razem. Pod filmem podaję wszystkie, czekajcie, muszę sobie postawić pionowo, podaję wszystkie namiary, gdzie można taki kit zakupić. Jest grupa na Facebooku, są dane kontaktowe, więc bardzo Was serdecznie zapraszam. Otrzymujecie oczywiście, tak jak już mówiłam, wszystkie materiały do wykonania albumu. Stworzymy go wspólnie. Tutoriale, dostęp do tutoriali otrzymacie po zakupie. Można oczywiście sam dostęp możecie robić z innych papierów, jeżeli chcecie i chcecie na przykład sam dostęp tylko do tutorialu. Taka możliwość też jest, te informacje będą. Kochani, na końcu okładka. Chciałam troszkę więcej o niej powiedzieć, bo tutaj jest ta przepiękna rozetka, taka właśnie z tych dodatków złota. Jest tekturka IHS i będziemy tworzyć wspólnie tutaj te kwiatuszki z foamiranu i te maleńkie, i te duże. Dostaniecie wszystkie te elementy, oj, to sobie nie przykleiłam <laughs> chyba, do wykonania i wycięte płatki. One już będą pocieniowane, chyba że nie chcecie w takim kolorze, bo ja tutaj dopasowywałam do kolekcji. Jeżeli będziecie chcieli, ale to będziemy uzgadniać indywidualnie, że nie chcecie mieć cieniowanych, to proszę w informacji właśnie zaznaczyć to, że te płatki będziecie cieniować sobie sami, to wtedy nie będziemy ich cieniować. Natomiast w standardzie wszystko będzie wycieniowane, gotowe do użycia, do robienia kwiatów, więc jeszcze przyda się żelazko, żeby nagrzewać te płateczki, ewentualnie jakaś gąbka, wiecie, do wytłaczania, albo chociaż to też niekoniecznie, bo ja tam nie wytłaczam, tylko w rękach formuję. Wszystkie te płateczki, listeczki podostajecie, więc <coughs> przepraszam, myślę, że będzie nam się wspólnie fajnie tworzyło. Kolejny kit. Jeszcze raz Wam, kochani, bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze, opinie. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Zapraszam Was do kontaktu i co? Życzę Wam miłego, udanego weekendu. Zapraszam. Do zobaczenia, kochani, do usłyszenia. Pa, pa.